Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej przed wielkimi historycznymi derbami Tychów. Już w najbliższą niedzielę GKS Tychy na wirtualnym boisku zmierzy się z Tysovią Tychy. I na temat tego spotkania porozmawiamy z zawodnikami obu zespołów. Razem z nami są przedstawiciele Tysovii Tychy, Dawid Wojtczak i Adrian Świątek oraz piłkarze GKS-u Tychy Kacper Piątek i Michał Staniucha. W pierwszej kolejności poproszę o zabranie głosu przez reprezentantów Tysovii Tychy, którzy, przypomnę, że w ostatni czwartek rozbili pierwszoligowy Stomil Olsztyn aż 4-0.
Tak, udało nam się wygrać mecz ze Stomilem wynikiem 4-0, chociaż całkowicie wynik nie pokazuje tego, jak wyglądało to spotkanie. Był to ciężki mecz. Właściwie każdy z pojedynczych spotkań pomiędzy nami a piłkarzami Stomilu był naprawdę ciężki. Finalnie udało nam się wygrać 4-0 w meczach, no ale trzeba przyznać, że mimo wszystko grało się ciężko, ale no wiadomo, wynik zostaje gdzieś tam w pamięci, tak więc najważniejsze jest to, że udało nam się zwyciężyć.
Myślę, że w meczu ze Stomilem pokazaliśmy swoją siłę, pokonując naszych rywali 4-0, którzy jednakże bardzo dzielnie stawiali nam czoła i prezentowali także naprawdę dobry poziom. Mam nadzieję, że nasi następni przeciwnicy GKS Tychy również pokażą się z pozytywnej strony na wirtualnym boisku, dlatego mam nadzieję na ciekawe spotkanie i oczywiście zwycięskie dla nas. Mecz ze Stomilem tylko podbił nasze morale, także jesteśmy gotowi na następnych przeciwników.
Nie możemy doczekać się oczywiście derbów Tychów. Będzie to coś na pewno niesamowitego. Mam nadzieję, że będzie to fajny mecz, ciekawy i przede wszystkim, że padnie tam dużo bramek, a finalnie, że to nasza drużyna będzie mogła cieszyć się ze zwycięstwa.
Przygotowania? No póki co to takich nie ma. Myślę, że przygotowywać moglibyśmy się do meczu z GKS-em Tychy na prawdziwym boisku, ale tutaj mamy raczej luźne podejście i mamy nadzieję na dobre widowisko. Powodzenia w spotkaniu.
Kacper, Michał, za Wami bardzo intensywne przygotowania, specjalne zgrupowanie, dużo rozmów na temat taktyki ze sztabem szkoleniowym GKS-u Tychy. Jak generalnie ocenicie te ostatnie dni i kto Waszym zdaniem będzie faworytem tego starcia?
Ostatnie dni przepracowaliśmy bardzo ciężko. Skupiliśmy się na grze w obronie i przesuwaniu, żeby bardzo dobrze to wyglądało. W ostatnich dniach naprawdę bardzo dobrze wyglądał Kacper Piątek, zarówno na treningu, jak i poza nim. Bardzo podobała mi się jego postawa w pracowaniu na drążku i na sprincie. Bardzo mi się to podobało. Myślę, że jesteśmy zdecydowanym faworytem następnego meczu i będziemy patrzeć do przodu i starali się jak najlepiej pokazać w następnym spotkaniu.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jak wiecie, w niedzielę czekałem dwa bardzo ciężkie spotkania, do których musiałem się bardzo ciężko przygotowywać. Tutaj w moim Game House miałem dwutygodniowe przygotowania, gdzie trenowałem dwa razy w ciągu dnia, rano i wieczorem, moje ruchy kciukami, więc widzimy się w niedzielę i trzymajcie za mnie kciuki.
Ja tylko Państwu przypomnę, że pierwszy gwizdek sędziego o godzinie 17. Transmisję z tego spotkania będą mogli Państwo zobaczyć na kanale Dawczo na YouTubie. Do zobaczenia.